Rzeczywistość, która nas otacza, nie jest stała i niezmienna. I ja, i ty możemy na nią wpływać. Kiedy w szkole podstawowej na lekcjach WOS-u i historii nauczyciele mówili nam, że demokracja oznacza władzę ludzi, złośliwie pytaliśmy się, jak nazywa się system, w którym władza należy do władzy. W takim przekonaniu wyrosły całe pokolenia obywateli naszego kraju. W przekonaniu o tym, że świat dzieli się na ludzi i na władzę. W przekonaniu o tym, że zwykły człowiek nie ma żadnej sprawczości, że władza zawsze jest nad nim i że jest całkowicie bezkarna. Te czasy powoli się kończą. Słowo dość nie obrasta może w czyn szybko, a za to konsekwentnie. Widać to przy okazji rosnącej frekwencji podczas każdych kolejnych wyborów. Sukcesy ostatnich 30 lat nie zostały odniesione dzięki działaniom naszej elity politycznej, ale pomimo tych działań. Zastanów się, czy gdyby ktoś oszukał cię kilka razy, to czy zaufałbyś mu po raz kolejny.